Cześć widzowie! Dalej jestem chory, ale pomimo wszystko nagrywam dla Was i dzisiaj sobie powiemy o opuszczonym mieście Kłomino. Kłomino to opuszczone miasto w województwie zachodniopomorskim. Powstało w latach 30. XX wieku jako niemiecki obóz wojskowy, a w czasie II wojny światowej funkcjonował tam obóz jeńcy Stalag 2B Haverstach. Po wojnie teren przejęła Armia Czerwona i utworzyła tajne miasto garnizonowe Grodek, które nie widniało na mapach. Po wycofaniu wojsk radzieckich w 1993 roku Kłomino zaczęło pustoszeć. Próby sprzedaży miasta nie powiodły się, a większość została rozebrana z tego całego miasta, czyli bloki i inne budynki. I tym oto kończymy. Przepraszam Was za gorszą jakość i ogólnie za gorszy film, ale tak jak mówiłem, filmy wstawiam codziennie. Mam nadzieję, że pomimo wszystko odcinek Wam się podobał. Zachęcam do lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Dziękuję za wszystko. Trzymajcie się. Pa widzowie. Do następnego razu. Pa widzowie.